Cześć, witam Was na moim dzisiejszym filmiku. Powiem Wam, co tu udało mi się dziś zrobić. Jak to wygląda? Zalałem dziś wykusz, ciężko było. Po drugiej godzinie wstałem i przyjechałem działać tak. I robiłem, deszcze padały takie obfite, musiałem to zakrywać, zdejmować, cudować. W tym samym lipnie to się wszystko robiło, ale jest to ogarnięte i zatarte. Jeszcze to oczywiście plandeko będę zakrywał, ale jest pięknie. Wejdę, żeby wam to wszystko pokazać. Zobaczcie, to wszystko zatarte jest. Mega to wygląda. Ideolo. Z spadeczkiem. Około 2 cm na całym wykuszu jest spadek, tak? Bardzo dobrze to wyszło. Równiutko. Rurka wyciągnięta. Jak widzicie, zatarte wszystko. Tak to wygląda. Ile poszło? Oczywiście zabrakło cementu tego gotowego. Musiałem jechać dokupić. Dokupiłem więcej, na to wszystko poszło 25 worków. Czy dużo, czy mało? Około 8 cm wszędzie. Dosyć sporo. Prawie 30 parę złotych za jeden worek wychodzi. Także trochę tych kosztów wyszło na ten wykusz, ale jest pięknie zrobione. Zobaczcie, jak tutaj drzewka wyglądają. Taras jeszcze nie zalany. Już wiecie, jak to fachowcy przychodzą. Co jeszcze się zmieniło tutaj? Raczej nic. Tym się zajmowałem ogólnie. Co dalej będę robił? Będę dalej ocieplał ten szczyt, później sprzedam resztę styropianu. No i kołki również, będę miał do sprzedania kilka pudełek do porotermu. Nie tylko. No i dalej to wszystko będzie szło tak. Oczywiście psikam na ten wykusz cały czas wodą, tak, w takim spryskiwaczu, żeby za szybko nie wysychało. Zabezpieczę to oczywiście folią, żeby nie zaciekało tutaj na okno i na ścianę. No i przed burzą, tak, no wiadomo, jeszcze to nie wyschło. Utwardzenie po 24 godzinach można kłaść wszystko. Płytki czy tam coś innego i chodzić. Ale nie minęło tyle, tak?
Także zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Robota do przodu. No ale jak chce się dobrze zrobić, to trzeba poświęcić dużo czasu na to wszystko. I kombinować. Kombinować, jeszcze raz kombinować i myśleć, tak. Bo wiecie sami, ci majstry, pseudomajstry, tej odpowiedzialności za to nie wezmą, jak zepsują. Pieniędzy wam nie oddadzą, jak zepsują. No to jest najgorsze. Tego samemu najlepiej jest zrobić. Bardzo dużo czytać, tak, radzić się różnych osób i wyciągnąć z tego wszystkiego odpowiednie wnioski. I robić samemu w miarę możliwości, tak. Muszę jeszcze kupić rusztowania, gdyż za mało będę miał tutaj, 16 ramek muszę kupić. Miałem wcześniej od kolegi, ale tam sobie działa. Nie będę przecież czekał miesiąc czy dwa, aż coś tam porobił u siebie. No trzeba pewne koszty ponieść, tak. Później mogę te rusztowania sobie sprzedać komuś. Ale tak to już jest na budowie, trzeba inwestować w różne sprzęty, jak chce się robić samemu, tak. Także tak to wygląda. Wykusz jeszcze druga warstwa kleju pójdzie, no to wszystkie narożniki na balkon. To bardzo dużo jeszcze roboty pozostało. Ale już widać koniec ogólnie. Mam nadzieję, że w tym roku to ogarnę, skończę tak, oby pogoda była. Także to by było na tyle w tym filmiku, odcinku. Jeśli wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie, komentujcie. Wymieniajcie się doświadczeniami. No i tyle. Cześć, trzymajcie się.